Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy działać sobie gangsterskie B M W, jakim jest E trzydzieści osiem seria siedem. Będziemy robić przy niej zaprawki lakiernicze, później polereczkę, żeby auto wyglądało znakomicie. Także zaczynamy. O, Bawaria już na salonach. Będziemy brać się za robotę. Fajnie, że tutaj właściciel pościągał nam listwy, przygotował troszkę, żeby się tyle nie denerwować samemu. Za co dziękuję i pozdrawiam serdecznie. I co? Musimy ogarnąć wóz, żeby był piękny, ładny, bo ten model tego, że tak powiem, wymaga. To są naprawdę bardzo dobre samochody. Mega wyglą- wyglądające. I co? I postaramy się przywrócić mu stary blask. Tu z błotniczkiem będziemy musieli troszkę podziałać. Tu z potarkiem go wydrzyć. Bo jest sztuka najebać szpachli. Tylko musimy to sobie wyprofilować najpierw. No jest tu troszkę zabawy, ale no warto, warto. E trzy osiem taki sentymencik, bo zawsze mi się ten samochód podobał. Klota jak skurwysyn. Także bierzemy się za robotę. Mamy sobie pierwsze już robótki wyczyszczone z rdzawki. Tutaj listwa idzie. Kurwa, nawet na kolanach chodzę, kurwa, przy tym aucie. Takie zajebiste. Tu też pyk, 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 wy-, wytrawiamy rdzawki wyczyszczone, odtłuszczone. Pyk, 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 rozumiecie. Tu też. Tu sobie też zaprawimy, żeby to miało ręce, nogi. I co? I lecimy dalej. Dobra, mamy już pierwsze zabezpieczenia antykorozyjne. To sobie musi teraz postać na spokojnie. Trzeba dać temu czas. Trzeba dać temu poleżeć. Kurczę. I bierzemy się teraz za spotarek. Musimy tutaj lekko podciągnąć nadkole.
To jest lekko wjebane. I co, rozkładamy sprzęt i działamy. I nie możemy zapomnieć też o odłączeniu akumulatora, bo żeby nie zjarać alternatora albo jakichś kabli. No, mamy kolejny dzień. Przed szpachlowaniem sobie tutaj zmatowimy i w każdym miejscu, gdzie dawałem środek na rdzę, i zaczniemy od tego, że wrzucimy sobie podkład epoksydowy, żeby nam to wszystko pozamykało ładnie, i dopiero zaczniemy szpachlowanie. I zaczniemy to od szpachli z aluminium, a dopiero później zwykłą szpachlą. No, mamy już oklejone, żeby sobie zapodkładować epoksydą przed szpachlowaniem. Pyk, pyk, pyk. Później damy sobie, tak jak wspominałem, szpachlę z aluminium, szpachlę uniwersalną i będzie, będzie bajka. A później ktoś ci powie, że panie kurwa bą, ale kurwa drogo, ale drogo, ale panie kurwa czasu schodzi. No schodzi kurwa i będzie schodzić, bo jak coś robię, to robię tak, żeby to miało ręce, nogi, żeby to trzymało się jak najdłużej, a nie żeby za pół roku mi dzwonił chłop, panie kurwa, aleś pan to spierdolił kurwa. Także kurwa, szanujmy siebie i robotę czyjąś, bo jeśli ktoś chce dobrze, to warto na to poczekać. No, mamy szpachlą ogarnięte, epoksydzik wjechał, zaraz wjeżdża podkład akrylowy, lecimy z tematem. Mamy już w podkładziku wóz. Dzisiaj sobie malniemy tutaj tą część, tu wpyły na zderzaku, tu pas tylny razem z tym narożnikiem, z tym błotnikiem i nie wiem, może zobaczę, może jeszcze te drzwi opierdolę dzisiaj. Zobaczymy, bo klota jest duża, jak już wspominałem.
Yy, I co? Tu będę miał ciepło od pieca, a tam będzie zimno od drzwi. No i muszę jakoś to tak rozłożyć, żeby pomalować sobie jedną część. A jutro ogarnę sobie tak, żeby przestawić wóz odwrotnie, żeby miał ciepło od pieca i wtedy pomalować resztę. Także lecę teraz po farbę i działamy. Dobra, mamy sobie już oklejone. Zaraz mieszamy bazę i będziemy cykać. Jeszcze folię zarzucimy na wóz cały. Trochę jebania, że to muszę na dwa razy robić, no ale nic nie poradzę, że tu kurwa takie duże to auto. Ale będzie, będzie git. Jeszcze wcześniej te przecierki sobie cyknę podkładzikiem na, na mokro. I, i, i. No i wleci baza, nie? No, pierwsza część za nami. Lakierek siedzi. Cyk, myk, puk, puk, puk. Tego. Kurwa. Więcej tego oklejania, tego pierdolenia niż kurwa malowania. No ale baja, kurwa, baja. Siedzi dobrze. Tralalala. Jutro kolejna część. Także zobaczymy, coś z tego będzie. No, baza już nam siedzi. I za niedługo lecimy z lakierem. No i mamy polakierowane. Skończone. Elegancio. No i mamy już polakierowane. Jakieś śmietki powycinamy. Poskładamy polereczkę całości. I będzie bajka.
No, furkę mamy już wymytą. Wyschnie przez noc, bo już mamy kurwa dwudziestą trzecią godzinę. I co, jutro wosk i furę oddajemy. To były dobre dwa tygodnie. Naprawdę zajebiście odżyła, zajebiście wygląda. Ale jak już będzie wszystko ogarnięte, to plasticzki, pozakładane listwy, yy, już nawoskowana, bez kropli, szyby muszę też przemyć. No ogólnie taka kosmetyka jeszcze po, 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 podziałać, żeby to miało ręce, nogi. I będzie naprawdę zajebistym E trzydzieści osiem na mieście. Właściciel się będzie cieszył, a ja się będę cieszył razem z nim, że on jest zadowolony i że będę mógł podziwiać furkę swoich marzeń zrobioną przeze mnie na mieście, gdzieś na ulicy. Także kończymy, bo już sam nie wiem co pierdolę. Pasuje się wyspać i tak jak mówię, jutro kończymy E trzydzieści osiem. Pozdro.
Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa dla całej drużyny. Niechaj ten wóz nowy dobrze się